Siema pajęczarze. W końcu na kanał trafia film związany właśnie z pająkami, tak długo zapowiadany, bo to już dość dawno temu zapowiadałem, no ale czas jest jaki jest i niestety nie ma za dużo czasu, więc udało się coś w końcu nagrać. Jak widzimy, tu mamy monocentropus balfouri, jeszcze nie seks. Myślę, że kolejna wylinka już może uda mi się tego pająka wyseksować. No jest to niestety pająk zamknięty już w dość małym pudełku. On tam ma swoją dziurę i niszczy mi wylinki, nie jestem w stanie go wyseksować. Natomiast kolejnym pająkiem, który będzie dzisiaj na filmie, tada, jak można po nóżkach poznać, na pewno jest to poe. Sobie ją zamknę, bo sobie lubi czasem biegać. I jest to poeciloteria regalis. To jest samica i ona dziś dostanie terrarium docelowe już swoje, bo myślę jeszcze jedna wylineczka i będzie można było ją dopuszczać. A więc ja y, zaczynam od monocentropus balfouri. Pojemnik będzie trochę większy, no i raczej już go więcej nie będę widział, bo on cały czas siedzi pod ziemią. Tu mógł sobie wejść, bo pod ziemią ma ciasno. Jak widać, tu jest jego nora gdzieś w tym miejscu. Tu jest wejście i nie za wiele tu ma miejsca. Zobaczycie, ile on urósł i jaki dostanie pojemnik. A więc monocentropus balfouri dostaje takiego boksika. Tak sobie go obrócę. No, zwykły taki plaścik. On jest chyba dwadzieścia na dwadzieścia i dwadzieścia pięć wysoko. Jest coś wyższy. Podstawa dna jest trochę mniejsza, bo u górze się rozszerza. A więc jak do monocentropus balfouri, no to oczywiście dość spora ilość torfu, z uwagi na to, że ten pająk po prostu lubi sobie kopać. W naturze kopie sobie nory na dziesięć dwadzieścia centymetrów, więc dość spore nory. Jest to endemiczny gatunek dla Jemenu i żyje tylko i wyłącznie na jednej wyspie i jest to wyspa Sokotra. Więc można powiedzieć, Występowanie jest mocno okrojone tego ptasznika. Jest on bardzo ładnie ubarwiony. No, z wiekiem dopiero, bo później no, małe pajączki są jednolicie ubarwione. Ale mój już przybiera właśnie chyba siódma wylinka, czy nawet ósma. I on już sobie przybrał te kolory dorosłości, więc już jest ładnie ubarwiony. Chciałbym wam go pokazać, no ale raczej w to wątpię, bo ten pająk dość sporo biega. No i ciężko go zatrzymać. A jest to pająk, jak wiadomo, czy nie wiadomo, silnie jadowity, więc no, robi się problematyczne y, ganianie za tym pająkiem. Ja sobie tu ustawię takie dwa kawałeczki korka, zrobię mu tu małą, że tak powiem, przestrzeń do wykopania sobie nory. O, coś takiego, on sobie to przekopie. No, on to opajęczynuje, to jest więcej niż pewne, bo jak wiadomo, pająk dużo pajęczynuje, buduje bardzo ładne imperia pajęczynowe, więc jest tego, jest na co popatrzeć. Cyk, cyk, ok. Tu sobie po prostu jeszcze dla kontrastu wrzucimy trochę ścinków kokosowych. No i tak oto, nie ma co przesadzać, bo to wszystko zostanie tu zapajęczynowane przez pająka. I tak oto pojemnik jest gotowy dla mojego monocentropus balfouri. Z, przypuszczam, że może być to samica, z uwagi na to, że samce są znacznie mniejsze. Samice dorastają do sześciu centymetrów, samce do około czterech. Jeśli będzie to samiec, no to czeka go tylko jeszcze jedna wylinka, no bo już jest dość sporych rozmiarów. Jeżeli samica, no to jeszcze troszeczkę sobie ona pożyje, zanim dorośnie. No i jak widać, siedzi ona sobie tam w tej swojej norze i zaraz będziemy ją sobie po prostu wyciągać. Mam nadzieję, że nie będzie za daleko biegać, bo będzie ciężka z tym sprawa. Cyk. Jak uda się wygonić na koreczek, będzie stała, no to może coś zobaczymy, a jeśli nie, no to wrzucam ją do pojemnika. Nie ma tam nory, więc może w pojemniku na chwilę się zatrzyma. Mamy pudełeczko, do którego wrzucimy sobie torf. Pająk przeważnie nie jest za agresywny, ale że tak powiem, nie wyciągałem go z tego pudełka. To mogę wszystkiego się spodziewać po nim.
No kurde, nie wiem. Dobra, siedzi tu sobie. Widać jego dupkę. Hop. Jak widać. Tak ja przypuszczałem, że będzie biegał. Jak widać, jest już tak dość ładnie ubarwiony. No ale już chce uciec. Trzeba ostrożnie z tym pająkiem postępować, bo jad ma dość silny, więc już się stawia. Nie chciałbym zostać dziabnięty przez niego. Patrzymy, poruszymy go, zobaczymy, czy będzie chciał wyjść i się zatrzymać. O! Dobra. Jak widzieliście, chciał się zatrzymać. Dał dyla. No i muszę go po prostu złapać. Balfa złapana. Tada. Mam nadzieję, że uda mi się tu bez większych problemów zagonić. Ale zanim to, w sumie zrobię sobie takie małe zabezpieczenie w razie W, jakby chciał uciec. Może nie schować od razu pod ten korek, no to w sumie teraz trochę stoi. A więc jakoś to będzie. Zatrzymam to na chwilę i sobie doświetlę to lampą z aparatu jeszcze. Trochę więcej tego światła. Tada, jak widać, karapaksik już jest ładnie wybarwiony. Nóżki są ciemne, więc najprawdopodobniej w niedługiej przyszłości ten pajączek, no nie, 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 tak to nie, nie, będzie liniał. No, zobaczymy. O, właśnie w ten sposób. Może uda mu się wejść. Dobra, mamy pajączka zamkniętego w pudełku. Robimy miejsce i nie wszedł, więc może uda nam się go zobaczyć. O. Coś może uda się go jeszcze zaraz ruszyć i zbliżyć.
No, udało się go trochę uspokoić. Jak widać, pajączek robi się już bardziej beżowy niż szary. Nóżki już się też barwią na niebiesko. To jest pająk podobny do, powiedzmy, Harpactiry pulchripes, tylko ona jest troszkę bardziej złota, ten będzie bardziej kremowy. Oho. No i tryb łazikowania się mu włącza, jak widać, i niestety, ale nie jestem w stanie nic zrobić. Mam nadzieję, że nie będzie chciał sobie tu zaraz wejść wyżej. No, ruszę pojemnikiem to. No. Dobra. Będzie, nie, na razie powiem tak, bulbusów za bardzo nie widać. Pajączek ma około trzech centymetrów, więc jeszcze maks dwie wylinki, jeśli miał być to, miałby być to samiec. A jeśli nie, no to będę się cieszył bardzo z samicy, z uwagi na to, że wiadomo, Monocentropus balfouri można hodować w grupówce. Wyszedłby mi jakiś kokonik, więc może udałoby mi się go po prostu yy, hop, udałoby mi się może jakąś grupóweczkę zrobić. No, nie, nie zdążyłem przykryć. Jak widać, pajączek właśnie wylądował na, poza pojemnikiem. Ciekawe, czy będzie chciał wrócić. Fajnie by było. O, dobra. Okej. Tyle jeśli chodzi o tego pająka. Cyk. Zamykam. I więcej się z nim nie bawię, bo nie chcę go drugi raz łapać. Nie jest jeszcze tak dość spory, więc jest, ma się gdzie wcisnąć. I potrafi to zrobić, więc tyle jeśli chodzi o tego pająka. I zaraz widzimy się przy tworzeniu terrarium dla regalisa. Mamy docelowe terraryjko dla yy, Poe regalis. No, troszkę mniejsze, ale myślę, że jeśli chodzi o wielkość yy, podstawy, bo na wysokość ma czterdzieści, czyli takie powinno być dość w miarę. Samica jest już no, odkąd ze mną od samego początku, że tak powiem, jak zacząłem projekt Poe. Jest to jedna z trzech samic, które mam wyseksowane. Mam jeszcze samicę striaty i samicę tigrina weseli, więc Te terraryjka, tamte są trochę mniejsze jeszcze, o wylinkę przynajmniej jeszcze będą tam sobie siedzieć w tych okrągłych pudełkach, zanim po prostu zrobię im takie właśnie docelowe terraria tej samej wielkości. I co o pajączku wiadomo, no, pajączek żyje w Indiach. Jest to pająk nadrzewny, więc yy, lasów tropikalnych Indii, więc no dość spora wilgotność, osiemdziesiąt, około osiemdziesiąt procent. Ładnie ubarwiony, bardzo łatwo go rozpoznać, jeśli jest już dorosły, bo jako jedyny posiada ten pająk białą, biały pasek na spodniej części odwłoka, więc bardzo jest to rozpoznawalne dla tego gatunku. Raczej w pokazywanie się go poza terrarium nie będę, bo też pająk posiada silny jad. W sumie nawet chyba silniejszy od monocentropus balfouri, więc nie będę się bawił z pająkiem, który no, może spowodować u mnie dość poważne konsekwencje zdrowotne. Pajączek dostanie dość spory kawał korka. Można powiedzieć, że ten korek to będzie, o, nie przymierzyłem wcześniej. No to odpadają te poprzypinane. Nie przymierzyłem wcześniej, a widzę, będę musiał odłamać grubo po prostu z uwagi na to, że jest półokrągły ten korek. On nie wejdzie, ale to chwileczkę i zaraz wracam. Dobra, jesteśmy z korkiem. Te elementy ozdobne oczywiście są przeze mnie przyczepione. Troszkę go zakopię, żeby za mocno się po prostu nie ruszał, jak pająk po nim będzie chodził. No i jak widać, korek dość ładnie wygląda, jest prawie niemal na całej ścianie terrarium. Tu oczywiście już wsadzę jakieś roślinki, które najprawdopodobniej może będą rosnąć, może nie. Wszystko zależy od tego, czy uda się im tu przetrwać. To jest oczywiście pierwsza z nich, to jest Monstera. To jest mój szczepek z, można powiedzieć, mojego zielnika. O, w sumie pokażę Wam go. Jak widać, on tu wypuszcza sobie korzenie. Ja liczę, że przyczepi się tego mchu i jak będę to podlewał, on se po prostu to tutaj zagospodaruje. No jest to dość spory kawał już rośliny, ale miejmy nadzieję, że cyk, będzie tu rosła, chociaż w tym torfie to za bardzo nie chcą rosnąć te rośliny, oprócz trzykrotki, która i tak też nie rośnie z uwagi na to, że jest po prostu zjadana <laughs> przez moje, yy, moją karmówkę, którą teraz stosuję, a jest to oczywiście świerszcz kubański, ale już niedługo lato się kończy, więc cyk, świerszczy już nie będzie. Wracamy do starej karmówki, czyli yy, turka. Jak widać, roślina dość sporo po prostu już zajęła tego terrarium, ale tym się nie martwię. Z drugiej strony wsadzę jeszcze trzykrotkę. No i zobaczymy, co z tego tutaj będzie. Trzykrotka też tam powędruje, może troszkę do tyłu. Mam taki podwójny szczepek. Może uda się jej tam wybić. Jakoś jeszcze tu trzeba wrzucić troszeczkę w tą ziemię i hop, jest tu drugi jeszcze. Nie mam tego jak tu przypiąć. No to wrzucimy ją też tam. No będzie trochę gorzej z tą, ale coś zaraz wymyślimy. Skorzystam po prostu z tego sposobu, którym montowałem pozostałe rośliny. Mam nadzieję, że jej nie przetnę. No i jest. Zszywacz, cyk, trzykrateczka, ładnie przypięta. No i terrarium mamy gotowe. Oczywiście, jak wiadomo, dziura jest z uwagi na to, że dzięki niej właśnie to po prostu kokony łatwiej będzie mi wyciągać stamtąd.
I zobaczymy, jak to wszystko się tu rozwinie. Na dno jeszcze troszeczkę wizualizacji sypniemy. Takich ścinków jakichś drewnopodobnych, żeby było. W sumie mógłbym tu mech dać, ale tu już jest w miarę roślinności dużo. Może w przyszłości, jak te rośliny jednak padną, to wtedy będę tu dokładał coś, żeby to było w miarę ładnie. A tymczasem tyle, jeśli chodzi o to terraryjko. Oddalimy troszeczkę, w sumie tą lampę z góry zgasimy, troszkę zmieni się właśnie kontraścik. I tak właśnie wygląda to terraryjko. Jeszcze sobie to obrócimy. Cyk. I tył, jak widać, potężna komora dla regalisa. Dzięki takiej właśnie komorze będę mógł sobie tego pająka obserwować i nie będę się musiał chyba martwić tym, że go nie widzę, bo wiadomo, pająk nadrzewny wchodzi w dziurę i widać tylko jego wylinki i tyle właśnie z tego wszystkiego. Dlatego obciąłem sobie pół tuby, spasowałem i tak to po prostu wygląda. Z boku ta monsterka tak wygląda. Zobaczymy, czy ona po prostu puści te korzenie powietrzne. Jeśli tak, to najprawdopodobniej będzie miała większe szanse na przetrwanie. Dobra, zabieram się za wyciąganie po prostu korka z tamtej tuby i spróbuję przegonić tego pająka. Tutaj zobaczymy, czy to w miarę możliwości pójdzie, czy jednak będę znowu musiał walczyć z pająkiem i gonić go, by go złapać. Mam regalisa. Tada. Tak wam go trochę będę chciał pokazać. No i liczę na to, że wejdzie do tego domu bez większych problemów. No, samica jest już sporych rozmiarów. Ona tam. No ale no nie wiem, czy wy to widzicie, ale obróciła się do swojego pojemnika. Hop, hop, hop.
Nie mam szyby. Mam nadzieję, że nie będzie chciała uciec. Jak widać, jest dość ładnych rozmiarów. W sumie jak nie będę jej ruszał, to może uda się ją coś nagrać. A, jednak już idzie. To jedynie z ręki. Tara... O, jeszcze się mi obróciła. No i obczaiła swój nowy domek i bardzo dobrze. Ale tym się nie przejmuję, bo jak wiadomo, ja sobie to zamknę zaraz i zaraz ją zobaczymy z drugiej strony. O, i tak prezentuje się właśnie mój regalis, pani regalis z od tyłu. Jak widać, paseczek ma bardzo ładny, jest to biały paseczek. No i tak to wygląda, żółte, ładne akcenty od spodu na nogach. No i jak widać, żeby było to pokazać, no pająk ma już dość sporych rozmiarów jest. O, jak widać, prawie. No, rozstaw ma taką jak mój dłoń. O, ma około sześć, sześć i pół D C w tym momencie, więc czekam na wylinkę i najprawdopodobniej będę sobie ją już dopuszczał. I to będzie kolejny najprawdopodobniej pająk, mam nadzieję, który uda mi się rozmnożyć. Trzykrotka, mam nadzieję, że wyrośnie. Chyba że regalis ją stłumi, ale jak będzie, no to wszystko czas pokaże. To jest tył terrarium, tylko i wyłącznie dla, powiedzmy, mojej obserwacji, bo tak jak mówię, no pająk wychodzi tylko i wyłącznie z rana. Ja sobie to roślinki troszeczkę jeszcze zwilżyłem, a z przodu pojemnik wygląda w ten sposób i miejmy nadzieję, że ta monsterka sobie tu będzie rosła i zarośnie mi tu całą górę tego zbiornika, a jak będzie, to wszystko czas pokaże. Tyle w tym filmie. Oczywiście, jeśli się podobało, łapeczka w górę, zachęcam do subskrypcji. Może w kolejnym filmie pokażę Wam, co się zmieniło <clears throat> na mojej hodowli, bo parę takich mniej, że tak powiem, popularnych pająków po prostu wziąłem i przełożyłem do większych pudełek. Kilka jeszcze będę przekładał. Najprawdopodobniej następnym razem do terrariów trafią dwie samice nadziemnych pająków, które mam, a które to będą, to się okaże w filmie. Trzymajcie się i cześć.